Manifestacja Twojego SP nie polega na tym, że Ty będziesz teraz siedziała i się modliła do jakiejś siły wyższej, która ma Ci zesłać Twoją bratnią duszę. Nie zrozum mnie źle, kochana, ale to Ty sama na bazie swoich przekonań i tego, co Twoje ciało jest w stanie przyjąć, manifestujesz okoliczności, ludzi i pieniądze do swojego życia. Dopóki Ty nie zrozumiesz, że Ty sama zamanifestowałaś to, że mężczyzny w Twoim polu nie ma, to nie będziesz miała z tego satysfakcji, bo on się nie pojawi, bo nie weźmiesz odpowiedzialności za swoje blokady, za swoje przekonania. Jeżeli już manifestowałaś, afirmowałaś, czy zmieniałaś przekonania, super, nie poddawaj się, musisz znaleźć konkretną metodę, żelazną, rzetelną, taką jak moją, gdzie moje klientki po 30 latach braku kontaktu z SP, proszę bardzo, zamanifestowany, no problem, sam się odezwał, sam zaprosił, sam provider, da się, da się. A klientka była przekonana, zaczynając od tego, że najpierw zamanifestowała bliźniaka tego SP, że to jest niemożliwe. Nie, to niemożliwe jest przekonanie. Jeżeli ty jesteś gotowa zamanifestować miłość albo SP, upewnij się, że mnie obserwujesz, a na moim profilu wejdź sobie na moją grupę, gdzie jest mnóstwo bezpłatnych live'ów i szkolenie na ten temat też bezpłatne.